Hej, mam na imię Bartek. Mam prawie 22 lata na karku. Chciałbym z wami podzielić się moją historią miłosną, która miała miejsce ponad rok temu i zraniła mnie i moje podejście do dziewczyn. A więc kiedyś niejednokrotnie widywałem pewną osobę płci pięknej. Była przepiękna. Spodobała mi się strasznie, ale nie miałem odwagi zagadać do niej. A widywałem ją często. Po pewnym czasie spotkałem moją grupę znajomych. Podchodząc do nich dostrzegłem, że ona jest z nimi. Wtedy zamarłem. To było straszne uczucie. Rozmawiając z moim przyjacielem, przyznałem mu się, że ona cholernie mi się podoba. I powiedział mi, kto nie ryzykuje, ten nie zyska. Z wielkim trudem przyjąłem to do siebie, ale przełamałem strach. Przedstawiłem się jej, a ona ze ślicznym uśmiechem przedstawiła mi się również. Po krótkiej chwili, kiedy najtrudniejsze było za mną, zaczęliśmy rozmawiać. Rozmowa się kleiła. Miło się rozmawiało. Gdy spytałem o wiek, troszkę mnie zbiło z tropu, bo była o 4 lata młodsza. Ale uważałem, że wiek to tylko liczba i liczą się uczucia. Rozmawialiśmy na Facebooku co każdy wieczór. Czułe słówka, zwierzanie się. Zakochałem się w niej po uszy. Tylko bałem się jednego, że nie zaakceptuje mnie takim, jakim jestem, ponieważ jestem metalistą, który chodzi w glanach, czarnych ubraniach, ale długich włosów nie mam, bo nie lubię. Kiedy wyczułem odpowiedni moment, wyznałem jej tą miłość, ale dostałem kosza. Po kilku próbach w końcu się udało. Pamiętnego Sylwestra pocałowałem ją i powiedziałem, że ją kocham. Oczywiście troszeczkę byłem podpity i odważniejszy, ale to, co usłyszałem prosto z jej ust, zamurowało mnie. Odpowiedziała, ja ciebie też. Byłem tak szczęśliwy, że ktoś mnie pokochał takim, jakim jestem. I to była moja pierwsza prawdziwa miłość. Przez 10 miesięcy ukrywaliśmy się z tym, że oboje się kochamy. Bała się o własną reputację w szkole, bo taka ładna dziewczyna z metalistą? Kupa śmiechu. Więc dostosowałem się do tego i byliśmy teoretycznie przy znajomych jak najlepsi przyjaciele. A jak byliśmy sami, zachowywaliśmy się jak idealna para zakochanych. Ale to było właśnie do czasu. Zżyłem się z nią. Starałem się jak tylko potrafię, żeby była szczęśliwa, doceniana i kochana. Ale po pewnym czasie zaczęły się plotki, że jesteśmy razem. Leciały teksty w jej kierunku, że jest z mordercą kotów. Jak to usłyszałem, zabolało mnie. Może i jestem metalistą, ale szanuję zwierzęta. Ona, ratując siebie, zakończyła to wszystko, zostawiając mnie tak po prostu, żeby ratować własną reputację. Dopytując się jej, czemu tak postąpiła, miała tysiące wymówek. Na ten owy pretekst prosiłem ją, by tego nie robiła, bo to tylko plotki i nic więcej, a skoro była szczęśliwa, to po co niszczyć wszystko, co przez tyle czasu budowaliśmy? Kiedy z czasem widziałem, że ciągnęło ją do mnie, jej przyjaciółki w drastyczny sposób odpychały mnie od niej, wyzywając od brudasów, zabójców i tak dalej.
Słysząc to, załamałem się. Mając łzy w oczach, patrzyłem na nią, jak stoi i słucha tego wszystkiego z założonymi rękoma. Zawiodłem się na niej. Teraz mija trzeci miesiąc, jak zablokowała mój numer telefonu i nie utrzymuję z nią kontaktu. A obiecaliśmy sobie, że nigdy się nie opuścimy. Brakuje mi jej. Niekiedy jak przeglądam nasze wspólne zdjęcia, przypominają mi się chwile spędzone razem. Ale trzeba podnieść głowę i iść dalej. Także pamiętaj, dziewczyno i chłopaku. Drugiej osoby nie kocha się za wygląd, tylko za to, co ma w sercu. A ludzkie uczucia to nie zabawka. Bardzo miło jest mi w tym momencie dzielić się z wami tą historią, bo jest mi o wiele lżej na duszy. To mnie za bardzo uciska. Trzymajcie się. Cześć.
Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.